Witam was w ten niezwykły dzień. Myśleliście, że zapomniałem? Nic bardziej mylnego. Dzisiaj jest Q and A, na który wszyscy czekali. No to zaczynamy. Ile masz lat? Pierwiastek z trzech. Kiedy finał? Przed wakacjami na pewno. Czy masz zwierzątko? Tak, mam królika. Lubisz frytki? Jak nie, to zginiesz jutro. Lubię, lubię. Real czy Barca? Nie interesuję się piłką. Wiemy, gdzie mieszkasz, jadę po ciebie. Nie no, to niemożliwe. Co sądzisz o ekostrawnym kompocie, który ci ukradłem w przedszkolu? To byłeś ty? Znasz mnie? Teraz już tak. Rosja czy U S A? U S A. Jaki sezon twój będzie najdłuższy Country Balls? Raczej sezon drugi. Natibal czy Polska S R R? Natibal, bo drugiego ziomka nie znam. Proszę nie bij. Oglądasz telewizję? Tak. Pięć razy dziennie. Znasz Cenzura Bal? Tak, znam go, ale jakoś go nie oglądam. Serbia czy Bośnia i Hercegowina? Chyba raczej Serbia, bo Bośnia ma dziwną flagę. Pozdrawiam cię. Lubisz Wojana i Paliona? Odpowiem na to pytanie tą emotką. Wolisz Polandballa zwykłego czy według reguł Country Balls? Chyba według reguły, bo to taki klasyk. Imperium Niemieckie czy Reichstag?
Reichtengel.
Chyba raczej Imperium Niemieckie. Co myślisz o tym, że Trump chce Grenlandię? Myślę, że po co mu takie zadupie, tam dosłownie nic nie ma. Top trzy ulubione kraje. Polska, Węgry, Botswana. Gratulacje z okazji czterystu subskrypcji. Dzięki. Na ile sposobów pokazujesz twarz? Na sto tysięcy sposobów. Jesteś Sigmą i czy ty jesteś kubek dwuuszny? Nie.
I'm Batman.
Ile będzie odcinków serii? Około czterdzieści odcinków. Czy Kanada poleci w kosmos? Zginie przez jakieś państwo. Na razie się tak nie zapowiada. Czy Polsce się uda? Z takim super składem wątpię. Znasz Kartenia? Znam, nawet dał mi banana. Czy jesteś gejem? Jak myślałeś, że powiem tak, to znajdź Boga w swoim sercu. Czy masz dziewczynę lub chłopaka? Nie, bo dziewczyna mnie rzuciła. Ale szukam nowej. Czy masz zwierzę w domu? Mówiłem już, że mam królika. Ile masz lat? Mówiłem już, że pierwiastek z trzech. Czy jesteś furasem? Widać chyba po mnie, że nie.
Piorun pier... Pi, nie będę mówił jak.
Zrobisz kolejną bitwę, ale żeby, żeby Polska wygrała. No dobra, w sumie czemu czemu nie? Zrób, że jakby wszystkie kraje największe żeby uderzyły nuklearne, a później się odrodziły. Niestety oni są za głupi na takie manewry. Czy straż? Tak, a masz może papier? Ile masz lat? Po raz trzeci mówię, że pierwiastek z trzech. Czy staniesz się skibidi toilet? Wiesz co, chyba podziękuję, kiedy kończysz nagrywać. Miałem kończyć już, ale dzięki tobie nigdy. Podziękujmy temu panu za motywację. Lubisz placki?
Jeszcze jak.